Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na stanowisku komentatorskim są Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Niedługo przekonamy się, który zespół lepiej się przygotował do tego spotkania.
Możemy się teraz przyjrzeć ustawieniu, w jakim zagra dzisiaj Wisła Kraków. Mamy tutaj system 4-5-1, czterech obrońców, pięciu pomocników i jeden tylko napastnik.
Ale jest to ofensywna wariacja tego ustawienia, co oznacza, że dwóch nominalnych pomocników będzie odgrywało rolę bardziej dodatkowych napastników.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1, a więc trener stawia dzisiaj na defensywę.
Ideą tego systemu jest wyłączenie z gry zawodników ofensywnych rywali i odcięcie ich od podań. Tempo gry często zależy od defensywnego pomocnika, który kontroluje przestrzeń przed polem bramkowym i rozpoczyna wyprowadzanie piłki.
No i zaczęło się, piłkarze Wisły Kraków przy piłce. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Sadlok. Pietrzak. Słyszą Państwo, kibice nie lubią takich podań. Wulnet Basza. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Ładnie pomyślane. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Zdecydował się na strzał. Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa. Tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest 1-0. Wulnet Basza. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Świetne podanie za plecy rywali. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Znakomicie obronił tę główkę. Sadlok. Genialne podanie. Świetnie rzucił prostopadle. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. No i atak spalił na panewce. Granie wysokim pressingiem okazało się być receptą na sukces. Odebrali rywalom piłkę na ich własnej połowie. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Ma możliwość dośrodkowania. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. No, jest dzisiaj groźny, ale strzał niecelny.
Ale chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce.
Peszko. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Wulnet Basza. Uderzenie w stronę bramki. Aj, bardzo niecelnie teraz. Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko. Piłka idealnie za plecy obrońców. Szansa! No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry. Błaszczykowski.
Szkoda utraconej szansy. Gdyby piłka weszła do bramki zamiast się od niej odbić, mieliby już bezpieczną przewagę.
Ładnie się znalazł na skrzydle. Piłka wybita z pola karnego. Po pierwszych 45 minutach mamy wynik. No i zaczęło się. Rozpoczęła się druga połowa meczu. Jakub Błaszczykowski. Wulnet Basza. Szansa dla Wisły. Niecelne dośrodkowanie wyjdzie za linię końcową. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie.
Jakub Błaszczykowski. No i strata piłki. Wulnet Basza. Błaszczykowski. Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. No, ryzykowne zagranie, ale się udało.
Bez zarzutu idealnie trafił w piłkę.
No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
Atakują wzdłuż bocznej linii. Wchodzi w pole karne. I będziemy mieli rzut wolny dla Wisły. Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. 15 minut drugiej połowy już za nami. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Ryzykownie, ale udanie. Może teraz ruszyć skrzydłem. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Dobry atak flanką. Może dośrodkować. Zmienił kierunek biegu. Uderzenie. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Grają wysokim pressingiem i zmusili rywali do wykopania piłki poza linię boczną. Będzie wrzut z autu. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Sławomir Peszko. Pozostało już zaledwie 15 minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Nieustannie nękali przeciwnika, aż zmusili ich do wybicia. Będzie wrzut z autu. Może spróbować szczęścia. Piłka wybita spod nóg atakującego, ale zagrożenie nie mija. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Teraz już przeciwnik ma dużo większą stratę do odrobienia. To pozwala uspokoić grę i zorganizować. Rywalowi będzie bardzo trudno.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Łukasz Burliga. Błaszczykowski. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. No, zażegnali niebezpieczeństwo. No, najwyraźniej piłka idealnie za plecy obrońców. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Z tej pozycji może uderzyć. No nie, to nawet nie było blisko bramki.
Jak technicznym strzałem z takiej odległości można tak spudłować? Fatalny kiks.
Pietrzak. Pressing ze strony rywali. Rzut wolny dla Wisły. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Uderza! Bramkarz wciąż bezrobotny w tym spotkaniu.
Faktycznie nie miał dzisiaj wielu okazji do wykazania umiejętności.
Uciekł obrońcom. Świetna akcja w obronie. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ten gwizdek oznacza koniec meczu.